Siemaneczko, ziomeczki. Witam was w drugim odcinku ze Stasiem.
Cześć, widzowie.
Niestety Adama nie było, więc
My postanowiliśmy.
postanowiliśmy stworzyć dla was odcinek, że jesteśmy tylko my.
Tak.
Tak robi wieśniak. <laughs> Czekaj, gdzie był? A, tutaj był ten, więc tu jest skrzynka. Z mapą zbiorę mapy.
I badziej.
Mapy są do kitu. Co ja? Powiedziałem ci, że poza odcinkiem zrobię dla ciebie świat. Zrobimy ten odcinek. Sam chciałeś, żebyś nagrać odcinek.
No ale jak ja gram?
Sam chciałeś. No to nagramy odcinek z innego świata, gdy ty grasz.
Dobra, dobra, dobra. To zrób sobie klatę.
Za chwilę.
Zrób sobie klatę.
Po co klatę?
To jest potrzebne, nie...
Kilof muszę.
No ja nie wiem, no Wojtek.
Bucket.
Bucket.
Oliwia Bucket.
Bucket. Oliwia Bucket.
Nie wiem, tak się zmieniam. Woda zabierana. Rozlewana na lawę. Zabierana. Co?
A może się wyciszę?
Nie. A nie, znaczy mogę.
To
Czekajcie, widzowie, za chwilę się odciszę. Dobra, już jestem. Stasiek za mnie wykopał obsydian 1. Dobra. Robić portal do Netheru?
zrób!
Tylko nie mam zapalniczki. Kurde, ogarnia się dywany. Z owiecek.
Owiecka. Owiecka.
Wiecie.
To nagrywamy ten film o 10 minut.
Dobra, dobra.
5 minut.
10.
Zostawiajcie łapki, subskrypcje, prawda? Bo Wojtuś jak będzie dorosły, to musi zrobić milion, nie?
Tak. Może.
Wiecie, że Palion nie dobił miliona, tylko dobił jedną łapkę w 20 latach? Palioniarki. No nie.
Co?
Smuteczek.
No ale co? Chcesz, żeby się portal do Netheru odpalił?
No ale smuteczek taki jak Teo. No nie.
No i co? A chcesz, żebym przeżył?
Jakby coś, to jestem wrażliwy Wojtek, nie wiem, co jakby coś to jest.
Ja też.
To po co biedne zwierzęta zabijasz?
Kurde, nie wystawiłem wody.
Bucketa chciałeś zrobić?
No.
Badziewie, nie?
Ice Bucket Challenge.
A ty masz łapkę dużo. Weź to zjedz.
Dwa serca.
Zjedz.
Nie, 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 nie. Zobacz, co teraz robię.
Pięknie, dynamiki.
I teraz ogarniamy szybki portal. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Teraz
Zginiesz.
jedno serce no nie. Już mam więcej.
Heh.
<laughs>
Zaraz zginiesz, do lawy wpadniesz.
Nie, bo nie ma lawy. Właśnie, ja to jeszcze jakoś muszę podpalić lawą.
Co ty robisz?
No portal.
No widzę, że to tak.
Ty nie znasz tego sposobu.
No stary, no mówię widzom, że jestem początkującym Minecrafta.
A, no tak.
Więc... Oj, tu już nie. A ja mogę twoje imię mówić? Mogę.
No możesz, możesz. Czemu miałbyś nie mówić?
No moje też możesz.
Ja twoje mogę mówić cały czas. Kur... Nie zadziała tak. A nie, przecież mogę zrobić tak. I się zapali. Idziemy po lawę.
Lawa piłka.
Kurde, wodę muszę wziąć. Ice bucket. Patrz, jakie razy.
Ja w ogóle HP nie tracę, bo robię Ice Bucket Challenge.
No. Ej, co to jest taki zielony? Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Zobacz, wlewam sobie wodę.
Jak mój bracia też nie grał. Też pozdrawiam moją całą rodzinę, mojego wujka, ciocię, mojego pieska, tatę, mamę, tak.
Tatę.
Wojtka pozdrawiam.
Wojtka.
Pozdrawiam całych widzów.
Wszystkich widzów chciałeś powiedzieć.
Wszystkich. Wszystkich. Przepraszam.
Hot stuff.
Miałem tylko na myśli chłopak, dziewczyny, przepraszam. O, masz tu fajnie, no.
Wiesz, bo moja mama, babcia też ogląda ten kanał.
Tak?
No.
No, ale przepraszam, no.
No.
Pozdrawiam też twoją babcię.
No. Dzięki. Ja też pozdrawiam moją babcię.
Ja też pozdrawiam twoją babcię. Wojtek, gdy gra 20 lat w Minecraft.
Szybciej musi się to zapalić.
Pal się, no. Pali się?
Jest! Pali się! Pali się! Pali się! Wieśniak na moim tym zasnął. Mam wylać na ciebie lawę? Do widzenia.
No, zaraz to likwidujemy, nie?
No. No pali się drew. Naprawdę?
Całą wioskę spalisz, nie?
No kurde, jak to się stało?
Wojtek, gdy gra 20 lat w Minecraft.
Wojtek 20 lat po roku w Rosji.
Pozdrawiam Wojtka, babcię, tak, Kasię.
Kazie.
Kazię, przepraszam, Maria.
Kasia to moja mama.
O, Kazię.
Jest! Czekaj. Muszę zrobić game rule. Keep inventory true, żebym nie tracił itemków. I idziemy szukać debris. Debris to jest netherite.
A ja lubię
Bardziej.
Uuu!
Siema!
Siema Zbyszek! Siema Zbyszek! Jak ci życie, kurwa?
Zobacz.
Siema Zbyszek!
Nie.
Halo. Giniesz.
Wiem. Jak? Czemu moje itemy wypadły jak... Ja nie miałem game rule'a, aha. Czekajcie, zrobię... No to zrobię łatwiejszy sposób, żeby odzyskać moje itemy. Zrobię tak.
My mamy grać Minecraft
No tak, ale muszę zebrać moje itemy. Bo tu jest piglin, który chce mnie cały czas zabijać.
Wojtek po roku Bros.
Wojtek po roku biegnę.
Nie.
Moje diaksy. To teraz robię game rule. Keep inventory. I teraz zobacz, mogę sobie zrobić game mode survival i mogę uciekać. Żeby portal mi nie wybuchł.
O nie.
Gówniaro.
Wywalaj ode mnie.
Monster Hunter. Kurde, ja chcę zrobić to osiągnięcie. Ja chcę zabić. Yes! Return to sender. Co jest? Czemu tu jest latające drzewo?
Takie coś w Minecrafcie jest, nie wiedziałeś?
No wiem, ale tu jest wysepka latająca. Co to?
To Wojtka wiecie.
To ty! Pół serca! Zobacz. Zobacz. To jest Wojtek po roku w Rosji.
Weź
A zrobię tak.
Kończysz?
Tada! Jakaś itemy
Kończysz?
Dobra, no to to by było na tyle. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!